Z całego serca tutaj u stóp Matki Bożej Krasnobrodzkiej, naszej cudownej Matki i Królowej i Roztocza, i naszej przepięknej tutaj ziemi i zamojskiej, i roztoczańskiej, i polskiej, pragnę jak najserdeczniej pogratulować najpierw tej jakże trafnej idei pierwszego diecezjalnego kongresu różańcowego diecezji zamojsko-lubaczowskiej, bo istotnie wskazanie na Maryję i tę wspaniałą, cudowną, nieprawdopodobnie życiodajną modlitwę to jest po prostu naszą chrześcijańską i polską racją stanu tych dni, które jako Polacy i katolicy przeżywamy dzisiaj i w naszej ojczyźnie, i w Europie, i z całą rodziną ludzką na całym świecie. I właśnie ponieważ dowiedziałem się, że ksiądz prałat doktor Eugeniusz, kustosz tegoż wspaniałego sanktuarium Matki Bożej Krasnobrodzkiej, jest pomysłodawcą, dlatego na ręce księdza doktora składam te wyrazy gratulacji i bardzo serdecznego podziękowania także w imieniu wszystkich ludzi nauki, nie tylko naszego Katolickiego Uniwersytetu w Lublinie. I a księdzu moderatorowi diecezjalnemu Żywego Różańca, temu wspaniałemu Bożemu kapłanowi, księdzu kanonikowi Julianowi, bardzo serdecznie dziękuję, bo słyszę, jak jest zaangażowany i nie tylko przy organizowaniu wyjazdów polskiej młodzieży na Światowe Dni Młodzieży z Ojcem Świętym, który każdorazowo je organizuje, lecz także właśnie w tę wielką, wspaniałą sprawę krucjaty różańcowej. Księdze, księże Julianie, z całego serca wielkie podziękowanie i gratulacje i życzenia, byś nie ustawał w tym zapale dla wielkiej sprawy Boga, Kościoła, narodu polskiego i każdego z nas. Kochani, Ale czym byłoby to spotkanie, gdybyście wy, kochane siostry i kochani bracia, przyjaciele Boga, Kościoła, narodu, miłośnicy tej cudownej, niezwykłej modlitwy różańcowej, gdybyście wy byli tutaj do tego świętego miejsca nie przybyli, a wcześniej duchem, sercem, życiem całym swoim i powołaniem nie wypełnili właśnie tego wszystkiego, co was stanowi w waszym ziemskim bytowaniu, właśnie tym duchem Różańca Świętego. Dlatego was najserdeczniej pragnę pozdrowić wraz z waszymi kapłanami i waszymi rodzinami. Idźcie w życie z różańcem, bo to wielka, wielka i święta, i Boża, i prawdziwie, dogłębnie ludzka sprawa. I niech Bóg poprzez tę cudowną Panią Krasnobrodzką was, kochani, jak najcudowniej błogosławi, a poprzez was nasz naród, ojczyznę, państwo polskie i także Kościół w naszej ojczyźnie, a dzisiaj, kochani, także rozpoczynający się synod biskupów w Rzymie poświęcony kwestii małżeństwa i rodziny w jego sesji zwyczajnej. Najserdeczniejsze Bóg zapłać dla was wszystkich i tych wszystkich, których tutaj reprezentujecie. Przystępujemy, kochani, w takim telegraficznym skrócie do skupienia naszego serca na wielkim człowieku, na wielkim patriocie, na wielkim kapłanie i papieżu i wielkim uczonym, którym był właśnie nasz rodak na stolicy Piotrowej Jan Paweł drugi. I w tych dwóch zasadniczych punktach, czym był różaniec w jego życiu i w jego nauczaniu, spróbujemy właśnie w jakiejś takiej najkrótszej syntezie ująć to, co dla naszego tematu jest najważniejsze. I właśnie tak jak mój przezacny poprzednik, ksiądz doktor Krzysztof, któremu rzeczywiście naprawdę za to płomienne przemówienie bardzo Jesteśmy wdzięczni osobiście i wszyscy razem. I przywołał bardzo ważny dokument, być może w dziejach Kościoła dotychczas najcenniejszy dokument listu apostolskiego, zatytułowanego Różaniec Najświętszej Maryi Panny z szesnastego października dwa tysiące drugiego roku, a więc z okresu, kiedy Jan Paweł drugi już przygotowywał się także osobiście na wieczne spotkanie z naszym Panem i Bogiem w Trójcy Świętej Jedynym, z Matką Najświętszą, z aniołami i wszystkimi świętymi. I jest to jeden rzeczywiście z bardzo takich głębokich dokumentów. I w nim właśnie sam Jan Paweł drugi opisuje to, czym był różaniec dla niego. Proszę tych kilku słów wysłuchać. Ja sam również nie pomijałem okazji, by zachęcać do częstego odmawiania różańca. Od mych lat młodzieńczych modlitwa ta miała ważne miejsce w moim życiu duchowym. Przypominała mi o tym z mocą moją niedawna podróż do Polski, a przede wszystkim odwiedziny sanktuarium w Kalwarii. Różaniec towarzyszył mi w chwilach radości i doświadczenia. Zawierzyłem mu wiele trosk. Dzięki niemu zawsze doznawałem otuchy. Dwadzieścia cztery lata temu, dwudziestego dziewiątego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku, zaledwie w dwa tygodnie po wyborze na Stolicę Piotrową, tak mówiłem, niejako otwierając swe serce. Różaniec to modlitwa, którą bardzo ukochałem. Przedziwna modlitwa, przedziwna w swej prostocie i głębi zarazem. Można powiedzieć, że różaniec staje się jakby modlitewnym komentarzem do ostatniego rozdziału Konstytucji Vaticanum Secundum Lumen Gentium, mówiącego o przedziwnej obecności Boga Rodzicy w tajemnicy Chrystusa i Kościoła. Oto bowiem na kanwie słów pozdrowienia anielskiego Ave Maria przesuwają się przed oczyma naszej duszy główne momenty z życia Jezusa Chrystusa. Układają się one w całokształt tajemnic radosnych, bolesnych i chwalebnych. Jakbyśmy obcowali z Panem Jezusem poprzez, można by powiedzieć, serce Jego Matki. Równocześnie zaś w te same dziesiątki różańca Serce nasze może wprowadzić wszystkie sprawy, które składają się na życie człowieka, rodziny, narodu, Kościoła, ludzkości. Sprawy osobiste, sprawy naszych bliźnich, zwłaszcza tych, którzy nam są najbliżsi, tych, o których najbardziej się troszczymy. W ten sposób ta prosta modlitwa różańcowa pulsuje niejako życiem ludzkim. Kochani, na pierwszy rzut oka zauważamy, że różaniec to nic innego jak wprowadzenie Pana Boga we wszystko to, kim jestem i co przeżywam, czego doświadczam, przed jakimi wyzwaniami zdrowia, powołania, czy rozumu, czy wolności, czy polityki, czy ekonomii, czy techniki, czy mojej codziennej pracy staję, ale także przed wszystkimi wyzwaniami wiary. Jak wierzyć w tego samego, wiecznie istniejącego Boga i Pana? Jak Go w, w każdy moment, w każde miejsce, w każdą sytuację, w każdą okoliczność, w każdy stan mojego bytowania wprowadzić. Tymi słowami pisze dalej ten wielki papież i Polak, i dzisiaj święty nieba. Drodzy bracia i siostry, wprowadzałem pierwszy rok mego pontyfikatu w codzienny rytm różańca. Dziś, na początku dwudziestego piątego roku posługi jako następca Piotra, pragnę uczynić to samo. Ileż łask otrzymałem w tych latach od Najświętszej Dziewicy poprzez różaniec. Magnificat anima mea Dominum. Pragnę wznosić dziękczynienie Panu słowami Jego Najświętszej Matki, pod której opiekę złożyłem moją posługę Piotrową Totus Tuus. Czyli, kochani, kwestia różańca to tylko na pierwszy rzut oka wydaje się, że to jest ta prosta modlitwa. A za tym narzędziem, które jest ukazane w prostocie Różańca Świętego, kryje się, kochani, cała historia naszego osobistego życia z Bogiem. Ona jest właśnie poprzez różaniec formowana przez Boga. I dlatego rytmem ludzkiego bytowania na ziemi powinien być ten rytm, który boski Stwórca Wtedy, kiedy pomyślał wszechświat i każdego człowieka, wpisał w każdego z nas. Dlatego, kochani, nie słuchajmy innych rytmów, innych melodii dla naszego osobistego, rodzinnego czy polskiego istnienia. Naszym rytmem życia, pracy, nauki, radości i smutku, sukcesu i porażki jest rytm, który wyznaczył nam nasz Pan i Bóg, Zbawiciel, Jezus Chrystus. I dlatego różaniec jest bez żadnej przesady cudowną modlitwą wprowadzającą nas w rytm Boga, bo, kochani, całe niebo będzie mieć jeden rytm istnienia, który jest skomponowany i ukształtowany w całości przez naszego boskiego Stwórcę i zarazem trójosobowego Odkupiciela. A teraz drugi punkt. Czym był różaniec w nauczaniu świętego Jana Pawła drugiego? Ojciec Święty podkreśla wprawdzie, że różaniec w pierwszym takim spojrzeniu na niego ma ten bardzo silny rys maryjny. Ale kochani, kim jest Maryja? Ona ma tytuł słusznie przyznany Matki Boga. Czyli co jest całym sercem, sensem życia Maryi? Żyć dla Boga, pracować dla Boga, cierpieć, bo w takim sposobie bytowania Matka Najświętsza przyszła na świat, który cierpiał po upadku grzechowym. I dlatego też także cierpienie, kochani, czyli wszystko, co stanowi ten wymiar świata, trzeba wpisać w Jego Stwórcę, Boga, pójść do Niego z całą świadomością i z całą wolnością naszych pięknych, niepowtarzalnych serc. I dlatego Ojciec Święty mówi, że wprawdzie najpierw różaniec ma ten główny rys maryjny, ale w swojej istocie i celowości Różaniec Święty prowadzi ku Chrystusowi. A kim jest Chrystus? Odwiecznym Synem Boga Ojca i w czasie zrodzonym w ludzkiej naturze Jego duszy ludzkiej, ducha ludzkiego i ciała, z, z niepokalanej Maryi Dziewicy Matki, Synem Człowieczym. Dlatego też, kochani, Ojciec Święty już zaraz na początku tego wspaniałego dokumentu, którego lekturę wam, kochani, wszystkim polecam. A być może, że Krucjata Różańcowa w naszej ojczyźnie już opublikowała ten dokument i wszystkim wam, kochani, udostępniła. Ale już na początku tego dokumentu Ojciec Święty definiuje niejako to, czym jest różaniec, że on w, w powściągliwości swych elementów skupia w sobie głębię całego przesłania ewangelicznego. Ojciec Święty używa pojęcia, że różaniec jest jakby najkrótszym streszczeniem całej Ewangelii Jezusa. Dlatego właśnie, kochani, w różańcu mamy Ewangelię Przenajświętszą jak w pigułce. W nim odbija się echem modlitwa Maryi. I przez różaniec ród chrześcijański wstępuje do szkoły Maryi, by uczyć się Chrystusa, a jeżeli uczymy się Chrystusa, to, kochani, uczymy się Boga Ojca i Boga Ducha Świętego. I dlatego Ojciec Święty już tutaj zapowiada, za pośrednictwem różańca wierzący człowiek czerpie nieprawdopodobną obfitość łaski, otrzymując ją niejako wprost z rąk Matki Odkupiciela. Gdybyśmy, kochani, my Polacy, jako katolicki naród, do samych głębin zrozumieli bogactwo tej modlitwy, to na ziemi polskiej nie byłoby pod względem gospodarczym ani jednego problemu gospodarczego czy finansowego. Gdybyśmy my, Polacy, organizując nasze państwo, zrozumieli, jaką wartością jest różaniec, i gdyby cały ponad czterdziestomilionowy naród w Polsce i poza jej granicami, prawie pięćdziesięciomilionowy naród, gdybyśmy my jednego dnia stanęli do modlitwy różańcowej, to wszystkie problemy polskiej polityki pryskałyby jak bańki mydlane.
Wszystko moglibyśmy rozwiązać mocą, mądrością i przenajświętszym dobrem Najwyższego Pana i Boga. I dlatego Ojciec Święty mówi, uczmy się od Maryi kontemplacji Chrystusa. Kochani, wielu naszych współczesnych, którzy odeszli od Boga, wiadomo, że odrzucenie Boga prowadzi do utraty wartości każdej relacji do Niego, czyli także każdej formy modlitwy. I dlatego za odrzuceniem na przykład Różańca Świętego kryje się, kochani, coś głębiej. Ukrywa się dramat ludzkiego ducha w postaci odrzucenia Boga. I dlatego też znowu, i co jest celem, misją Matki Najświętszej także w dzisiejszych czasach? Prowadzić człowieka jako jednostkę i całe narody i społeczeństwa, całą rodzinę ludzką do Boga. To jest cała treść wielkiej woli niepokalanej Matki i Królowej nieba i ziemi, i noszącej także ten przepiękny tytuł z woli Boga, ale także i po akcie obrania jej za Królową Królowej Polski. I dlatego też właśnie, kochani, trzeba, im głębiej wejdziemy w życie Boga, tym głębiej będziemy rozumieli rzeczywistość. Tym więcej mocy będziemy mieć, żeby umiłować Boga, aniołów, świętych, ludzi, każdego człowieka, każdego bez wyjątku. Ale ta moc, by miłować przyjaciela i nieprzyjaciela, kochani, nie pochodzi z naszych ludzkich serc. Tę, tę moc możemy zdobyć tylko i wyłącznie u Boga. I dlatego też, kochani, tutaj to spojrzenie na Maryję i kontemplowanie Maryi jest takie bardzo, bardzo ważne. I im więcej, kochani, będziemy inwestować w modlitwę, to pamiętajcie, nie ma w życiu ziemskim cenniejszej inwestycji, jaką możemy wszyscy razem poczynić, począwszy od człowieka najprostszego, aż po najbardziej uczonego.
A aniżeli właśnie poprzez inwestycję modlitwy. To jest najcenniejsza modlitwa. Dlatego też, kochani, pamiętajcie, że wtedy, kiedy chwytacie za różaniec, to chwytacie za najwyższą mądrość i zaprzyjaźniacie się coraz bardziej z nią. I zdobywacie potęgę mądrości, której żaden uniwersytet, nawet najdoskonalszy i najlepiej funkcjonujący, nie może przekazać. Ależ ten czas to jest przedziwny. Ja myślałem, że ja dopiero zacząłem, a ten dobry mąż Boży, ksiądz Julian, <laughs> mi pokazuje, że mam tylko jedną minutę. Więc, kochani, uczmy się w tej formie modlitwy Chrystusa od Maryi. Upodabniajmy się do niej. I jednocześnie pamiętajmy, że wtedy Pan Bóg wysłuchuje na modlitwie. Pan Bóg wysłuchuje człowieka. Daruje mu wszystko, czego mu potrzeba. I ważna sprawa na koniec, ponieważ dzisiaj rozpoczyna się synod. Kochani, jeżeli chcemy mieć wszystkie małżeńskie i rodzinne problemy, czy w naszym życiu kapłańskie rozwiązane, to jak postawimy różaniec, najlepiej, kochani, codziennie na wszystkie cztery części. A jak ktoś zacznie codziennie odprawiać wszystkie cztery części, łącznie z tą cudną częścią światła, to pamiętajcie, będzie w jego życiu tak, jak w życiu świętego Ojca Pio, że nie będzie trudno oderwać się od różańca, że człowiek po pierwsze będzie pytał, gdzie jest mój różaniec? I dlatego trwajcie, kochani, w waszych rodzinach, we wszystkim. I już na sam koniec przeczytam zakończenie tego dokumentu, który jest przewspaniały. Różaniec to skarb, który trzeba odkryć. I święty Jan Paweł drugi pisze: chętnie wypowiadam jego wzruszające słowa błogosławionego Bartłomieja Longo, jakimi kończy on słynną suplikę do Królowej Różańca Świętego. O błogosławiony Różańcu Maryi, słodki łańcuchu, który łączysz nas z Bogiem, więzią miłości, która nas jednoczysz z aniołami, wieżo ocalenia od napaści piekła, bezpieczny porcie w morskiej katastrofie. Nigdy Cię już nie porzucimy. Będziesz nam pociechą w godziny konania. Tobie ostatni pocałunek gasnącego życia.
A ostatnim akcentem naszych warg będzie Twoje słodkie imię, o Królowo Różańca z Pompei, o Matko nasza droga, o ucieczko grzeszników, o władczyni, pocieszycielko strapionych. Bądź wszędzie błogosławiona, dziś i zawsze, na ziemi i w niebie. Amen. Bóg zapłać.